Komory gazowe w Auschwitz to fake, a muzeum w Auschwitz daje przekaz pseudohistoryczny. To teraz uwaga, plot twist, bo nie bez powodu pokazuję tu Grzegorza Brauna. Zgadnijcie, kto to powiedział.
Niegodnego potępia blisko sto dwadzieścia żydowskich organizacji, które mamy w Polsce. Kto by pomyślał, że aż tyle. Ale oni wszyscy razem, solidarnie, B'nai B'rith, Polin i inne organizacje, które się przedstawiają jako żydowskie, potępiają tych, którzy mówią prawdę. Mord rytualny to fakt, a dajmy na to Auschwitz z komorami gazowymi to niestety fake. I kto o tym mówi, ten zostanie oskarżony o, o straszne rzeczy, odsądzony od czci i wiary.
Słucham. A niestety, bo ja chyba coś nie wiem, czy to, to, nie wiem, czy dobrze usłyszałem, ale ja akurat byłem w obozie zagłady Auschwitz-Birkenau i trudno mi uznać, żebym zobaczył coś, co byłoby nieprawdziwego.
Talmudyści i holokaustyści prawowierni będą się oburzali.
Byłem też w klasztorze w Harmęży i oglądałem tam w klasztorze zgromadzone bardzo sugestywne i też przejmujące wspomnienia w formie, w formie obrazów więźnia Auschwitz-Birkenau, więc nie, nie do końca wiem, co pan poseł chciał powiedzieć.
Wybitnego, wybitnego scenografa, później artysty Mariana Kołodzieja, więźnia Auschwitz. Tak, rzeczywiście bardzo przejmujące świadectwo, ale to nie zmienia faktu, że przekaz pseudohistoryczny, który Muzeum Auschwitz-Birkenau oferuje, jest materiałem, który nie spełnia, powiedziałbym tak, kryteriów warsztatu historyczno-naukowego we wszystkich szczegółach. I to jest właśnie fakt. Mamy źródłową książkę Ariela Toafa, Krwawe Paschy, na temat mordu rytualnego, natomiast badania w Auschwitz-Birkenau, badania właśnie owych, owych komór gazowych są uniemożliwiane przez samo Muzeum Auschwitz-Birkenau.
Panie pośle, to są pewne granice. Tak, są pewne granice. Grzegorz Braun, dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja nawet chyba nie muszę tego tłumaczyć, nie? Nie wiem, to jest chyba oczywiste, że jest, że to nie jest jakiś wymysł. Grzegorz Braun wbija na antenę i mówi, że to jest fake. Redaktor do wymiany nie pozwala wytłumaczyć się gościowi, a ucina rozmowę. No nie wiem, przed chwilą wam puściłem fragment, w którym padło to stwierdzenie, a redaktor powiedział, ej, ale ja byłem i wyglądało to tak czy siak i nie rozumiem, gdzie tu jest fake. I dał szansę jeszcze odpowiedzieć na to, więc jak nie pozwala się wytłumaczyć, skoro dosłownie to zrobił. I kreuje swoją własną teorię. Aha, czyli to redaktor powiedział, tak, że to jest fake. To jest taka paskudne świństwo jak całe lewactwo. Aha, czyli to wina lewactwa, że Braun powiedział taką bzdurę. Z całą pewnością nie ma wolności słowa w Radio Wnet i nie jest to prawicowa rozgłośnia. Ochyda, aha, czyli szanowni państwo, jeżeli jesteście z prawicy, ten gość ma sto dwadzieścia pięć lajków, ogarnijcie to. Jeżeli jesteście z prawicy, to powinno być normalne, że mówicie takie rzeczy, nie? Że nie było komór gazowych. Reptylianie rządzą światem, ziemia jest płaska, szczepionki nic nie dają. Naszym układem słonecznym rządzi wielki Galactus, władca wszechświata, a Leo Messi był hamulcowym F C Barcelony. No to są właśnie tego typu tejki, nie?